Witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax. Witajcie bardzo serdecznie, to jest dobrze? Nie? Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Kurczę, ale jestem zamotany. Słuchajcie, e, mam dla was taką propozycję, którą chcę wam pokazać. E, mianowicie, chwilowo jestem zadłużony w grze Might and Magic dziesięć Legacy. Jest to bardzo, bardzo konkretny powrót do korzeni. E, ponieważ w Might and Magic grałem, jak byłem naprawdę małym brzdącem. E, to były lata dziewięć osiem, to były lata dziewięć dziewięć, dwa tysiące, dwa tysiące jeden. Gry te były bardzo popularne wtedy i to był mój typ gier, które ja lubiłem najbardziej. R P G pełnokrwiste, bez w zasadzie żadnych elementów zręcznościowych czy, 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 no, zręcznościowych. Chodziło mi o zręcznościowe. <laughs> Mm, Tutaj zwiedzało się kolejne dungeony, tutaj się, e, uzbrajało naszych wojowników, e, wybierało, w ogóle tworzyło drużynę. Em, pamiętam, zawsze tworzyłem drużynę związa-, e, stworzoną z moich albo ulubionych postaci filmowych, albo moich, e, członków rodziny.
Looks like they smelled us. Who forgot to take a bath?
Em, I jak widzicie, wszystko, ten H U D tutaj, ten, e, otoczenie, wszystko jest zrobione na wzór starych, dobrych gierek. Z tym, że tutaj jest tak to zrobione fantastycznie, że no dosłownie każdy, każdy element od kart postaci, wszystko jest zrobione na typowe retro, z tym, że troszeczkę upiększone, prawda? Jak, jeżeli się rozejrzymy, no to grafika już jest, o, można się fajnie obrócić, chociaż w tamtych Might and Magicach był widok F P S, no to też, e, e, co się ob-, o, co to było? Chyba nasz naramiennik czy coś. W każdym razie, em, chciałbym wam pokazać, e, tutaj tak wyglądają karty postaci, bardzo oldschoolowo, oldschoolowy ekwipunek, jeden wspólny dla wszystkich. Em, tutaj, em, mamy, tutaj mamy części ekwipunku: hełm, pancerz, rękawice, buty, czyli podstawowe rzeczy, dwa pierścienie, amulet, broń oraz broń do walki na dystans. Tak samo mamy maga, tak samo mamy, em, Jaheirę, łuczniczkę elfią i Tralus, ork barbarzyńca. Em, Krasnolud obrońca Janek i Xazax, e, człowiek wolny mag. Mm, Klas postaci mamy dwanaście, e, po trzy na każdą rasę. Każda rasa ma osobne, e, klasy postaci. Em, I teraz aktualnie, ja już trochę zagrałem i zrobiłem parę questów. Teraz aktualnie musimy się, musimy sobie wejść po prostu do środka tutaj do kryjówki złodziei i po prostu najnormalniej w świecie. Em, co mieliśmy tu zrobić? Chwileczkę, przeczytajmy. Jak widzicie, wszystko jest zrobione w bardzo oldschoolowym, e, w bardzo oldschoolowym stylu. Wyeliminujcie przywódcę bandytów, odzyskajcie tajemniczą księgę. O właśnie.
Wszystko, walka jest turowa, e, wszystko wygląda bardzo fajnie. Mm, Tak, tutaj czy na pewno schodzimy do podziemi? No czemu by nie, prawda? Schodzimy, bo co nam tam? Czemu by nie? Zaraz zobaczymy, zaraz wam pokażę fantastyczny efekt, który w ogóle mi się tak spodobał. Nie wiem, dlaczego w ogóle go em, twórcy dodali. Chyba dla naprawdę e, wielkich fanów poprzednich e, gier. Pokażę wam bardzo mm, grafika. Jest taka opcja jak e, jasność gamma, no, sterowanie. Gdzie to jest? Gdzieś była ta pikseliz-, pikselizacja. Pikselizowanie. Patrzcie na to. Gra teraz wygląda jak naprawdę najprawdziwszy old school. I w sumie w tak, tak se pogramy w sumie.
It smells musty in here.
Na najdłuższą metę wygląda to fantastycznie. <laughs> Bardzo mi się nawet podoba. E, Chodzimy po kratkach takich wyznaczonych nam przez grę. Masz odpowiedniego klucza. O, goddammit, to jakiś klucz. I tu pewnie będzie...
There are enemies ahead.
Okej. Przeciwnik. Oj, oj, oj. Zatruli nam gościa. Hmm. W pierwszej turze to weźmiesz sobie odtrutkę, Tralusie, a nasz mag mm, rzuci niebiańską zbroję. E, Janek zasłoni nas tarczą, a Jaheira strzeli z łuka w rozbójnika jednego. Okej, rozbójnik strzelił, nic nie zadał.
Well, thank you for that.
E, Xazax sobie łyknie miksturkę many. E, Janek jak zwykle obroni nas tarczą, Jaheira strzeli... O, chybiła. I Tralus też zasłoni nas tarczą, której nie ma. W zasadzie obroni nas. Okej, chybione. Teraz Xazax może walnąć to, co robi najlepiej, czyli fireballem. Ten się zasłoni. Strzał. Daleka. Obrona. Okej, oberwała. Teraz nikt znowu nie oberwał. Okej, w takim razie nie rzucamy zaklęć. Bronimy się, strzelamy. Czekamy, aż ubijemy przeciwnika. Znowu chybione, tak więc wszystko w porządku. Znowu strzelamy. O kurczę, mało nam zabrakło. Mam nadzieję, że teraz nikt nie oberwie ostro. O, oberwał trochę nasz barbarzyńca, ale to już powinien...
And stay down!
I to wszystko. Bandyta ubity. Skrzynka otwieramy. Antidotum złotu, pierścień i sztylet. Bierzemy wszystko. Fajnie, ej, nawet powiem wam, że lepiej się gra mi teraz z takim widokiem na te piksele. Hmm. Czy tam był klucz? Aha, mamy zardzewiały klucz, jest. Okej, no to powinno to być...
Something's coming our way. Be ready.
Okej, co to jest?
Hmm. Nie wiem, co to jest. Na tej grafice nie ma niestety. Ale no co? Co możemy zrobić? Rzucimy niebiańską tarczę. Strzelimy. Aha, bojownik, czyli mogłem przeczekać z tą tarczą. Okej. To Xazax się łyknie. Miksturki many. Janek wypierdzieli gościowi z toporka. Ale Jaheira albo sztyletem, albo z łuku go tam. I tral ogłuszony. Mm. Okej, to w takim razie tak. Mamy jeszcze niebiańską zbroję w tej turze, to możemy rzucić mm, fireballem. Chybi... Janek chybił, no kurczę. Cóż za nieszczęście. Okej. Teraz już musimy rzucić niebiańską zbroję, która zbiera za nas po prostu obrażenia z naszych członków drużyny. Janek wal, znowu żeś nie trafił. Jaheira z łuku. Ogłuszył naszego maga, no to jesteśmy, powiem wam, w mojej dupie. Okej, Janku, tym razem. God damn it. Janek zblokował, jest. Nie ma piękniejszej wiadomości dla nas teraz. Okej, Tralus już nie jest ogłuszony. I nie trafił, no co za gość. Ostatnia nadzieja w Janku i włóczniczce. Okej. Xazax ogłuszony, można by odpoczynek zorganizować, ale nie wiem czy... O, już nie jest ogłuszony, no i okej. Mm. Tu nic, tu nic.
They're attacking from the side.
No nie. Teraz możemy to niestety przegrać. Bo tak, po pierwsze jesteśmy zatruci, po drugie obydwoje walą z łuków. Chyba że się wycofamy. Jeden krok w tył. Tak jest. Co nas nie mogą trafić. Muszą podejść aż tutaj. Tak więc Xazax łyknie się antidotum. Janek się zasłoni tarczą, Jaheira jest w pełni zdrowa, Tralus łyknie se miksturkę zdrowia. Okej, oni muszą sobie podejść, jeszcze troszeczkę minie, tak więc Xazax w tym czasie łyknie se manę, której już nie ma. Hmm. No, musi, musiałby się łyknąć. Janek jest dosyć zdrowy, łuczniczka zdrowa, ten zdrowy dość. Okej. Teraz już musimy rzucić niebiańską zbroję. Janek przywali rozbójnikowi, ale chybił. Arwina z łuku. I Tralus to jest nasz największy, e, jak widzicie, najwięcej D P S-u, czyli obrażeń na sekundę zadaje. Um, Okej, Xazax nie będzie marnował many, będzie walił sztyletem. Janek z toporka chybił. Muszę mu jakąś więcej zręczności dać. Okej, oni nawet nie strzelają, tylko walą, uderzają tymi łukami. Dobry, dobry ruch z tym wycofaniem się w tył, bo oni nie mogli strzelić przez tą kolumnę. Naprawdę dobry ruch, jestem z siebie dumny. Okej, a Tralus już... Okej. Doświadczenie każdy zdobył trochę.
Okej, teraz wszyscy walą.
I, I don't feel so good. And stay down!
Okej, Janek był trochę zatruty. Jest w sumie dalej, ale go odtrujemy. Janku. Aha, trzeba go wybrać. I okej. Janek nie jest już zatruty. Bardzo miło mi to.
What is that?
Um, mamy troszeczkę skrzy... Tutaj możemy otworzyć drzwi, ale przydałby się odpoczynek jednak i chyba tak zrobimy. Słyszę przeciwników jakiś, to sobie odpoczniemy.
Yes, I feel strong.
Zostało nam dwa odpoczynki i mamy więcej mocy. Dzięki temu, że jesteśmy wypoczęci.
Something is coming our way. Be ready.
Okej, bojownik. No to co?
Yes, I feel strong.
Tarcza, Janek wali, o, piętnaście, pięknie. cztery i dwa, pięknie, Talus, jest, pięknie. O, kolejny łucznik za, je, za jego plecami. Xazax. Ognisty pocisk. No, pff, teraz zadajemy fantastyczne obrażenia, kiedy jesteśmy wypoczęci. O, praktycznie nikt nic nie zebrał. Xazax rzuci zbroję.
And stay down!
Janek powalił bojownika, a Jaheira też bardzo ładne obrażenia. I powiem wam szczerze, że chociaż gra jest mechanicznie toporna, to naprawdę jest wciągająca. Każda kolejna tura, każde kolejne przejście wymusza aż na nas. A, zobaczymy, co będzie dalej. A, ciekawe, jakie będzie kolejne zadanie. A, ciekawe, co będziemy mieli na wyższym poziomie.
And stay down!
Coś fantastycznego. Jak na razie miałem parę porażek, że tak powiem, nazwę to porażkami. Okej. Fragment kamiennego dysku jeden, czyli będzie trzeba złożyć jakiś kamienny dysk, żeby pewnie gdzieś się dalej dostać do tego herszta bandytów, czy czegoś tam. Um, jak widzicie, fenomenalne retro. Fenomenalne retro. Bardzo mi się to podoba i powiem wam, że ostatnio właśnie myślałem o tym, takie gry teraz miałem niedawno na komórce, na telefonie i tak sobie pomyślałem, fajnie by było, kiedy, gdyby ktoś, gdyby ktoś zrobił jakąś taką gierkę z takim niezbyt skomplikowanym mechanizmem rozgrywki, a bardzo wciągającą i w takich klimatach.
There's something here.
Drużyna znalazła książkę Portal do odległych gwiazd. I możemy czytać sobie... Właśnie tą książkę sobie możemy przeczytać. Tutaj gdzieś tam mieliśmy inne księgi, aż yy, wszystkie księgi Portal do odległych gwiazd. Możemy sobie przeczytać całą tą książkę. Nie jest w tym... Nie, nie mamy żadnych ograniczeń z tym związanych. Okej. Idziemy dalej. Gdzie teraz jeszcze w prawo możemy zluknąć? Może coś powalczyć? Tu coś będzie?
Something's coming our way. Be ready.
Okej. Mamy... Chociaż jest... O kurde, dwóch łuczników. Musielibyśmy się wycofać w jakiś sposób. Teraz się rozejrzyjmy.
No.
Enemy attacking from behind. Rah, cowards!
Okej. Oberwaliśmy chwilowo i okej, mamy, jesteśmy w domu. Wystarczy teraz się tylko obrócić. I tak, Xazax, łyknij miksturkę. A wszyscy się zastawimy. Zastawiamy się dalej, okej. Nie marnujemy tur, w której mamy więcej mocy. I okej, mamy ich z bliziutko.
I feel stronger.
Tarcza, raz, dwa, trzy. Um, raz, dwa, dwa, raz. Um, tarczy zostało nam na jedną turę, to już jej użyjemy. To jest piąteczka. O, jak pięknie Janek walnął. Tral to powinien dokończyć, tak jest. E, Okej, gościu mach. Janek bach chybił. I Tral też chybił. O, zdarza się. Raz, dwa, dwa, raz. No i jeszcze mamy całkiem spoko. Wszyscy mają pełne życia praktycznie.
Father Sky's power is in me.
Tak. Nowy poziom. I teraz pokażę wam, jak wygląda e, kreacja nowego poziomu. Do wyboru mamy atrybuty i umiejętności. Teraz akurat awansował Tralus. Atrybuty. Moc e, z, e, zwiększa obrażenia w walce wręcz. Magia, wiadomo, m, moc e, czarów. Percepcja, celność i obrażenia, e, obrażenia z łuku. Przeznaczenie mm, u-, to jest y, uni-, też unik? Wartość uniku zwiększona jest i obrażenia krytyczne są zwiększone. Witalność, wiadomo, więcej życia i duch e, to jest mana. Tak więc Tralus potrzebuje mocy i to bardzo dużo. On jest naszym głównym D P S-em w drużynie, więc on będzie złoto, no, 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 wbierzemy wszystko. I mamy żelazny klucz. I okej, czyli kluczem. Bardzo oldschoolowo zrobione te lochy. Kolejne przejście to kol-, potrzeba kolejnego klucza, który znajdziemy w kolejnej innej, em, w kolejnej innej.
Great! I need to hit something!
Okej, dwóch łuczników. Więc cofamy się tutaj i przeczekamy znowu. Xazax se łyknie normalnie mikstureczkę znowu. I wszyscy przeczekamy. No pokażcie się. I okej. Xazax wali to. Raz, dwa, trzy. Ło, pięknie.
Yes, I feel strong.
Um, Xazax walnie czwóreczkę, podpali jednego. Janek dowali za dwadzieścia pięć, pięknie. Łuczniczka poprawi, ale zmienimy przeciwnika.
I kill
Okej, i reszta dostała poziomy również. Aha, nie pokazałem umiejętności. O Jezus, jaki jestem nierozgarnięty dziś. Okej, Janek Bach. Jaheira nie trafiła. I Tralus. Piękne obrażenia. Xazax Bach. Janek Bach. E, Jaheira strzała. Tralus piękne obrażenia znowu. Tralus to tu jest najmocniejszy, naprawdę.
My skill is improved.
I okej. I pokażę wam umiejętności. Tutaj jest, mm, akurat mam e, poziom siódmy w walce bronią dwuręczną. Wybierzemy wytrzymałości teraz, żeby być mistrzem wytrzymałości. Jeżeli chodzi o Tralusa, potwierdzamy. Teraz wybierzemy sobie Xaza, który potrzebuje mangi i trochę więcej witalności, bo zawsze ginie w większych potyczkach. A z umiejętności wybierzemy sobie tak. Mamy już na ten poziom nie możemy większej magii ognia mieć. Mistycyzm chyba to jest coś... Zwiększ-, maksymalny poziom many zwiększony jest o pięć z każdym poziomem umiejętności. To zwiększamy. To się bardzo przyda. Ok. I to nam zostanie. Teraz Janek. Trzeba tą percepcję chyba. Yy, tak, percepcję. Albo przeznaczenie to było? No. To, to wbijemy. W każdym razie level jest na tyle w grze, że, że jakbyśmy się bachli, to nic się nie stanie. Okej, walka toporem już ma najwyższy poziom, jaki na razie. Może używanie tarczy byśmy dali naj, najwyższy poziom. Um, no okej, bo to będzie nasz taki um, tank, że tak powiem. I Jaheira. Percepcja na maksa. Oraz, oraz umiejętności. Średni pancerz. Unik, uniki niech będzie, mia-, niech będzie miała, bo ma bardzo mało życia. I okej, tu nas zaatakowali, ale tu już byliśmy, tak? Tu potrzeba było klucza? Nie, tu. Jak widzicie, razem klucz otworzył nam drogę do...
Huh? What is that?
Przeczytaj. Powiadomienie. Na tej tablicy zapisano wyniki podczas polowań. Najnowszy wpis pochodzi z B B B, czyli sprzed nieco ponad dekady, z czasów poprzednich, poprzedzających drugie zaćmienie. Na tablicy wielokrotnie przewija się imię Montbart. Montbart, no. Najbardziej wyraź-, najwyraźniej był to jakiś zapolowany myśliwy. Meh. I co, po to tu weszliśmy? Co tu mamy? Patrzący amulet, złoto, napoje. Wszystko zebraliśmy i co? I nic? Nie no, musimy coś jeszcze tu być. Musi. Najwidoczniej nic nie ma. Tylko ta książka. A może to będzie potem jakieś hasło. Okej, mapka. No jak widzicie, lochy są trochę rozległe. Spróbujemy przedostać się tam. Nie tu. Tu. I... Wygląda, jakby miało być przejście.
Ale nic nie ma. Okej, tak więc pójdźmy. Tutaj też byliśmy, kurczę. Można się pogubić naprawdę. Okej, popatrzmy od wyjścia. Tak. Tak, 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 tak. I tu powinny być jakiś rozstaj dróg. A, tutaj była skrzynka. Tu nic nie było. I tu nic nie było. A tu są jeszcze jakieś sekrety poukry-. O kurczę, łażę i te tury tracę. Oj, mamy noc. W nocy się pojawia więcej potworów niestety. Nie, tu nie wychodzimy. Otwieramy drzwi. Co tutaj się znajduje? Uhuhu, hu, jakaś biblioteka, coś w tym stylu. Czy spiżarnia bardziej, biblioteka tu jeden. Okej, zobaczmy, co tu jest. Złoto, pierścień, pięknie. Oj, się wystraszyłem. I to tylko tyle, tak? To była taka spiżarka. Nic tu więcej nie ma, niestety. Okej. Tak więc od wejścia idziemy. Teraz mamy prawo i lewo. Prawo zwiedziliśmy, tak? O ile się nie mylę. Bo tu jako pierwsze żeśmy zwiedzili. I tu nam właśnie brakowało jakiegoś klucza, tak? Niech zgadnę, tak? Nie. Jednak nie. Tu jest, są jakieś drzwi, których się nie da otworzyć. Okej, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Nie chcę was zanudzać. E, a tym bardziej, że się troszeczkę pogubiliśmy. Pogubiłem. Żeby na was nie zwalać wszystkiego już. E, dzięki wam wielkie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie, to nakręcę z tego kilka kolejnych odcinków, na pewno w grze trochę dłużej zostanę. Em, ale chciałbym waszą opinię na temat grafiki, czy pikselowa, czy, czy, czy wracamy do tej ładniejszej. Ja wam jeszcze raz zaprezentuję tą ładniejszą. Em, mm, mm, gra, pikselowanie. Pokazuję napisy, pokazuję podpowiedzi, strzałki ruchu. Nie, a właśnie, te strzałki ruchu też były w tych starych grach, no pięknie. Okej, tak wygląda, e, gra z dzisiejszą grafiką, niespikselowana. Wygląda dużo ładniej, pa-, fakt faktem, tego nie można, tego nie można, e, że tak powiem, zaprze-, temu nie można zaprzeczyć. Mimo wszystko, em, większość pamięta stare piękne czasy i właśnie ta gierka, w tej gierce chodzi o to, żeby sobie te stare piękne czasy przypomnieć, tak? Okej, to by było na tyle, dzięki wam wielkie. Do następnego, pa pa.